Więc tak. Pamiętam, jakby to było dziś. Pamiętam tamten wieczór doskonale. Siedziałem przed komputerem i pisałem pracę na biologię. No dobra, nie oszukujmy się. Opierdzielałem się jak zwykle. Nic nie wskazywało na to, że niebiosa zgotują mi takie piekło w ciągu raptem 5 minut od tamtej utopii. Egzystowałem przed komputerem i oglądałem potencjalnie śmieszny film na YouTubie, aż tu nagle. Tak. <laughs> Wysiadł prąd. Mogę się tym próbować nie przejmować w sumie i czekać, aż podtrzymanie komputera padnie. No tak. <laughs> Po około minucie wiedziałem, że zapamiętam tę chwilę na długo. Gdy zapadła ciemność, wybrałem się na poszukiwanie świeczek, aby niczym pierwotny człowiek wywołać do życia niepozorne światło dające poczucie bezpieczeństwa. Po mniej więcej 20 minutach szukania tego zakichanego kawałka wosku z pomocą światła telefonu i potykaniu się o dziesiątki czyhających na mój mały palec stopy szafek i bliżej niezidentyfikowanych przedmiotów, dotarłem z powrotem do pozycji wyjściowej. Po pierwszej fazie euforii wywołanej niespodziewanym sukcesem zadałem sobie egzystencjonalne pytanie. Co ja mam właściwie teraz robić? Ej, ty, hello. A zdajesz sprawę, że jak nie ma prądu, to Wi-Fi też nie działa? <laughs> No jasne. Myślałem sobie. Pogram sobie w jedną z tych durnych gier ściągniętych na iPhone'a do grania w autobusie. <laughs> Nie przewidziałem w sumie jednego problemu, nie? Wyładowana bateria. Genialnie, prawda? I co ja mam teraz robić? Może się pouczę? <laughs> No chyba nie. Może poczytam książkę? Nie no, błagam. Nie czytałem papierowej książki już blisko pół roku. Nawet nie wiem, czy mam coś do czytania. Czekaj. W czasie deserializacji obiekt przechodzi po wszystkich właściwościach nowego obiektu, który utworzył, ponownie wyszukując właściwości przeznaczone... <clears throat> No nie, przepraszam, <laughs> nie o to chodzi. Więc, no, czekaj, może pogram na pianino. Pianino też jest na prąd. Nie posłucham nawet muzyki. Nawet mój gramofon działa na prąd. Wszystkie komiksy znam już na pamięć. Znużony wysiłkami znalezienia zajęcia postanowiłem spać w nadziei, że prąd powróci przed nastaniem poranka. I moje pytanie. Jak moi dziadkowie dawali sobie radę bez tych wirujących, czy co tam, elektronów w kablu? Jak właściwie mogli żyć? Hello? Jakbyś chciał, to znajdziesz mnie tam na Facebooku. Znaczy w sumie na Facebooku to mnie... Nie, no może mnie znajdziesz. A jak będziesz bardzo chciał, to znajdziesz mnie na Instagramie. Tutaj. A znajdziesz mnie na Snapchacie. Aska nie mam, bo to dla mnie idiotyzm. Więc to na razie tyle. <laughs> Do zobaczenia niedługo, cześć.